Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirrę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirrę kładą. Hej, kolenda, kolenda. A komu takiemu dzieciątku małemu? A komu takiemu dzieciątku małemu? Cóż to za dzieciątko? Musi być paniątko. Hej, kolenda, kolenda. Cóż to za dzieciątko? Musi być paniątko. Hej, kolenda, kolenda. Pasterze na lirze, na skrzypeczkach grali. Pasterze na lirze, na skrzypeczkach grali. Ze strony do szopy prędko przybiegali. Hej, kolenda, kolenda. Ze strony do szopy prędko przybiegali. Hej, kolenda, kolenda. Bo Jezus malutki to dzieciątko krasne. Bo Jezus malutki to dzieciątko krasne. Cichutkie, milutkie, jak słoneczko jasne. Hej, kolenda, kolenda. Cichutkie, milutkie, jak słoneczko jasne. Hej, kolenda, kolenda. Pójdę ja do niego, poproszę od niego. Pójdę ja do niego, poproszę od niego. Daj nam, Boże, dziecię, pokój na tym świecie. Hej, kolenda, kolenda. Daj nam, Boże, dziecię, pokój na tym świecie. Hej, kolenda, kolenda.
Księdza parafia y, od początku y, bierze udział w, w tym y, orszaku. Y, Pamięta ksiądz, żeby był taki mróz szóstego grudnia?
No, to jest pierwszy raz, że mamy chyba siedemnaście stopni mrozu. Mróz się zwykle dawał nam we znaki, ale był o wiele łaskawszy, łagodniejszy dla nas. Pewnie to się odbiło też na frekwencji, ale jak widać ci, którzy się odważyli wyjść z ciepłych mieszkań i dołączyli do orszaku, z wielkim entuzjazmem i radością dzisiaj ogłaszali radość Bożego Narodzenia naszej Łomży.
Y, Byliście współinicjatorami tego orszaku. Jaki y, cel wam przyświe, przyświecał, y, organizując to po raz pierwszy?
Kiedy obejmowałem urząd proboszcza w parafii Bożego Ciała, orszak już był zjawiskiem znanym, może nie tak bardzo jak dzisiaj, no ale łatwo było znaleźć informacje na ten temat. Przyznam, że bardzo mi to jakoś no, tak zaimponowało i pomyślałem, że warto coś takiego zrobić tutaj na gruncie łomżyńskim. Także bardzo się ucieszyłem, że ksiądz Andrzej już wcześniej zgłosił taką inicjatywę do stowarzyszenia Orszak Trzech Króli. No i wspólnie rozpoczęliśmy te przygotowania i kontynuujemy. To jest niezwykle cenna inicjatywa w zimie, żeby wyjść na ulicę, zmobilizować się i podejmując tą prastarą tradycję kolędniczą polską, która była bardzo żywa, a poprzez zmiany kulturowe, cywilizacyjne trochę tak osłabła, mamy szansę dać wyraz naszej wierze właśnie w tej przestrzeni publicznej. To jest niezwykle cenne. Poza tym no, to jest eksplozja takiej bożonarodzeniowej radości we wszystkich jej takich tradycyjnych wyrazach.
To jest coś wspaniałego w takim orszaku przejść. No, brak słów po prostu na to. Przyjść tutaj, kupa ludzi, no coś wspaniałego. Powitać Pana Jezusa, Matkę Boską, Świętego Józefa.
Smakuje grochówka?
Mhm.
Nie zm- A zmarzłeś mocno pewnie, co?
Smakuje. Tak, strasznie.
Ale szykujesz się już, widzę, do roli króla.
No tak.
Kiedy będziesz królem?
No nie wiem.
A państwo...
W dwa tysiące siedemnastym.
No to w tym roku.
No to chyba za rok. E, a państwo nie, nie, nie przeszkadzał ten mróz wielki, nie baliście się?
Nie, odpowiednio się ubieramy i <laughs> przychodzimy, to ustawiamy się całą rodziną.
Zły. Bardzo mi palce zmarzły i jeszcze tutaj nie wiem co.
Dlatego jest specjalna miseczka grochówki dla ciebie, no, <laughs> na rozgrzanie, proszę.
A.
Inicjatywa jest bardzo cenna, trwa już kilka lat, a więc nie możemy jej odpuszczać i nie możemy siedzieć w domu w takim dniu. No, musimy tutaj jako katolicy, jako chrześcijanie okazywać tą swoją miłosierdzie, miłość do drugiego człowieka, bez względu na pogodę.